Cześć ludziska, z tej strony Quiet, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Castle Crashers. Miał być to już pierwszy odcinek z kamerką, ale niestety gdzieś ją palnęłem i nie mogę jej znaleźć. No dobra, zaczynajmy. Local Game Castle Crashers. Yy, gram na padzie. Niestety muszę grać na padzie od PlayStation trzy, ponieważ nie mam przełączki do pada od Xboxa. No dobra, zacznijmy. Mm, tutaj musimy wybrać postać. Ja mam te dwie postacie z D L C, które zakupiłem niedawno, ponieważ były na promocji. No dobra. Mm. Może zagramy sobie. Niech będzie ten. Lodowy. On ma lodowy. Pomarańczowy ma ogień. Różowy to jest... Nie pamiętam dokładnie, coś tęcza. Eee, czerwoni, czerwony ma pioruny. Zielony trutka. A fioletowy to nie pamiętam. To jest chyba jakiś taki... Taka siła albo coś, coś w tym stylu. No dobra. No jesteśmy tutaj postacią. Dobra, coś mam zepsute sterowanie. A dobra, już przeżyjemy. To nie ten odcinek, tak. Ten odcinek będzie miał jedną mapkę, ponieważ to jest no, pierwszy odcinek. A niedługo muszę lecieć na Warszawę. No dobra. No dobra, to, to są dobrzy. Kurde. Strasznie fajne jest to bugowanie ich tutaj. O. Wow, padli, dobra. Jest ładnie. O. Właśnie jakąś brońkę odblokowałem. Dobra, dobra. Dobra, to ich wezmę, ciachnę. Masz. Wow, wow, wow. Halo, halo. Ło, ale mu łeb podrżnąłem. Dobra, lecimy. Ogólnie w tej grze chodzi, żebyś, żeby... Mm, muszę po prostu uratować te księżniczki, tak? Yy, dobra. O, tutaj są. Oj, oj, oj. Więcej ich jeszcze, kurde. Ile was tu? Więcej was matka nie miała, no.
Dobra. Nie ma, no. Aj. O. Kaska do sklepu się przyda. Bo tej... Pokażę wam po tej, po tej rundzie jeszcze tą mapkę. Dobra. Kurde. O, dobra, mam zmienione. Okej. Mam sterowanie trochę zmienione, ponieważ sobie nie skonfigurowałem, ale już nie chcę wam tutaj od nowa nagrywać. Niech będzie. Kurczę. Jedzonko oddaje życie, znaczy odnawia nam życie. No to raczej tak, wiadome. Jak w większości gier. O, właśnie. No i to była ta jedna mapka. Mm. I tu... No. E, mapki sobie zmieniam. Mm, I tak, tutaj jest taka arena, na której mogę walczyć z stworkami, tak? Ale to może w drugim albo trzecim odcinku się tutaj pobawimy. E, to jest Blacksmith, Smith, czy jakoś tak. O, akurat mamy coś. Mm, Tutaj są zwierzątka, które będą odblokowane, ale to dopiero chyba w, w którejś tam mapce będzie pierwsze. One tam dają różne bonusy. Mm. A tutaj y, są bronie, które już mam odblokowane. Tutaj daje mi, ten mieczyk daje mi plus zero siły, czyli praktycznie nic mi nie daje. Są gorsze miecze, bo dają nawet same minusowe. Tu też jest plus zero, a tam daje plus jednej siły i minus jeden e, archery, archery czy coś takiego. To jest do łucznictwa, to, co mi zabiera, ale ja nie będę tutaj łucznikiem. Tu jest też plus zero mi daje. Tu jakiś młot, lizaczek. O, lizaczek daje plus pięć. Bo lizaczek to jest ogólnie od tego z D L C, od tego różowego. O, tu mam dużo broniek. Eee, bo te brońki to ja sobie już... A nie, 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 nie. Te bronki są, też są chyba z D L C, tak, tak. Dobra. Eee, tu mam... Albo nie, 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 to nie tak. Chyba mi się lizaczek wtedy nie zapisze. Mhm. Dobra, zagramy jeszcze jedną mapkę i to będzie chyba koniec na dzisiaj. Tum, tum, tum. Dobra. No to gramy. Barbarian War. Dobra. Zobaczymy. O ty kurde. Sporo ich jest, sporo. O, level up. Widzicie, teraz mam nowe combo. Zaraz wam pokażę. O, widzicie, mogę tak dwa razy po prostu podskoczyć.
Ten szary to jest mój. Znaczy ogólnie ta postać jest do wybrania i chyba dopiero po tej mapie się odblokowuje, z tego co pamiętam. Oj. I nie ma łba. O, dobra. Pomyliły się ludzik z tym szarym. O, znowu przyszły. Znowu chcą dostać. Nie wiem, ja z łuku strzelać. Też będę mógł mieć wkrótce łuk. No, kurde. A gdzie jest mój? Co, on umarł czy go? O. Świetnie było. Tak dużo H P to... No ale chyba w ogóle nie stracił H P, nie wiem, bo zjadłem jabłko przed chwilą. No ile was tu? <laughs> Te bugowanie ich jest takie fajne. No i praktycznie nic nie mogą zrobić. Jeszcze będzie, będziemy grać też w multiplayer w którymś odcinku. Zagram. Trochę pobugujemy prawdziwych graczy. Na arenie sobie pogramy. Właśnie z graczami. Bo jak się gra w tym single player na arenie, to się z tymi mobkami gra. No. O, level trzeci nawet już. Ło. No szybko, szybko. Dobra, lecimy. No, padaj szybciej, człowieku. O, mamy łuk, widzicie? Teraz mogę po prostu klikać B i... Tylko że mam mały poziom łucznictwa. O. W ogóle trochę mnie bijesz. Kurczę, no. Cisną mnie coś. Dobra, trochę ich pobiję. Ogólnie gra mm, była na przecenie i kosztowała, że tak powiem, chyba złoty jeden czterdzieści dziewięć euro. Tanio naprawdę, bo normalnie chyba kosztuje dziesięć, czy tam osiem. O, i teraz pierwszy bosik. Kurde. On musi się zatrzymać, o. Dobra, teraz mogę go bić, widzicie? Ciach, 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 ciach. Nie. Bomby jak spadają, to sporo całkiem biją, ale jak jestem w powietrzu, to mnie nie złapią, nie?
Dlaczego mnie tu... Wow, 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 halo. Dobra, znowu pobijemy. Ogólnie bez tego, bez tego buga by, by mi trochę dłużej zajęło. No nie, o, dobra. O, widzicie, i padł. Gdybym nie bugował, to by mi to jeszcze zajęło pewnie cztery minuty, albo z trzy, coś takiego. Dobra. Ciach, ciach. Dobra, lecimy. Co teraz? Znowu bijatyka. Żadnego takiego zadanka, zadanka nie ma. Ale dobra. Szybciej się to kończy, bo... No dobra, dzisiaj jest piąty, ja ich trochę pobiję i pobudzę. O nie, nie to. Kurde, no strasznie słabo rozwiniętą magię i ten mój zasięg z tego... Z tej magii to... Czy z tych skilli. O, może tak. Się bardziej odpowiadało. Dobra, lecimy. Zbieramy kaskę. I znowu przyszli. No dobra, tym razem tylko dwóch. Tum, tum, tum. Dobra. Mm. Sorry, że tak mało gadam ogólnie. Ale jakoś tak no, tematu nie mam. Staram się coś tam gadać. Mm. Yy, ogólnie byłem... A dobra, to zaraz wam powiem. Bo mi tutaj będą tukli. A chcę wam jeszcze coś pokazać. Czy pokazać? No, nie pokażę wam. Zaraz wam powiem w następnym odcinku. A dobra. Mm. Dobra, wiecie co? Yy, dam się mu zabić, bo to i tak już będzie zapisane. A, i chciałem się wam pochwalić, bo byłem wczoraj, w sobotę, yy, na paintball z Rojem. Mm, i powiem wam, że bardzo świetnie się bawi- bawiłem. Świetna atmosfera i w ogóle.
E, po prostu, no, Rojo tam wszystko ogarnął i w ogóle. Mm. Mam dyplom i wygrałem, uwaga, Enemy Front. W gierce wygrałem. E, właśnie chciałem wam ją pokazać, zapomniałem, że nie mam kamerki. Tak się już przygotowałem, że wam to pokażę i w końcu nie pokażę, no. Może jak znajdę kamerkę, to... Znaczy, no jak znajdę, to jak najszybciej postaram się wam to pokazać. E, no, dyplomik mam. Gierce mam i jestem naprawdę zadowolony. No dawaj, zabijaj mnie, gruba się. Co jest? Jeszcze żyję? I... No, pff, dobra. Dziwne. O, i widzicie, teraz mam takie menu. Yy, każdy level chyba to jest dwa punkty takie umiejętności, które mogę rozdać. I tym lodowym właśnie mogę iść w siłę, w magię, yy, obronę lub agility. O, agility to jest właśnie szybkość i łucznictwo. Znaczy wszystkimi mogę iść w co chcę tam, tak, ale yy, pójdę chyba w magię. I te właśnie takie niebieskie kwadraciki bardziej takie zapełnione, wypełnione, yy, to jest yy, odblokowanie następnego skilla, tak? Dobra, pójdziemy, damy mu tu maksa. No i dobra. Tu będzie ten boss chyba. Tak, bo tutaj zaczęliśmy i tu jest ten boss. Barbarian boss. Tak. No i dobra. To było chyba wszy- na wsz- wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie, tam komentujcie. Jak wam się filmik podobał, to dajcie lajka. Ja się biorę tutaj za robienie intra, ponieważ zmieniłem niki od razu na świeżaka, zrobiłem filmik, jeszcze intro muszę tam zrobić jakieś. Dobra. To wszystko, dzięki. Na razie.